Jesus, strasznie tu wszystko szumi, więc nie wiem, jak to się zaiste nagra, ale ogarniam coś takiego jak smalec wegetariański, gdyż przyjeżdża do mnie przyjaciółka i w ogóle nie je mięsa poza rybami, yy, więc wreszcie sobie obiecałam, że zrobię dla niej specjalnie coś. Nie wiem, jak to wyjdzie, ale ogarniam. Kurde, puszki już wywaliłam. No niestety będziemy grzebać w koszu. A gdyż jakieś cannellini fasola in water i chickpeas, czyli ciecierzyca. Po puszce tego, o, nawet mam jeszcze na druszlaku. Nie wiem, czy to będzie cokolwiek słychać, ale <laughs> jeśli słychać, to fantastycznie. Yy, no właśnie, po puszce tego yy, podsmażona cebula, sztuk, sztuk dwie. No i przyprawy do tego, majeranku sporo dałam, kurkumy trochę, pieprz ziołowy bodajże. Tak, i majeranku. Tak solidnie. No i zobaczymy, mielę to wszystko teraz. No w takim kręciołku właśnie. O. I zobaczymy, jak mi to pyknie. Ja tego nie spróbuję, to już spróbują tylko i wyłącznie roślinożercy, bo no cóż, yy, ja się przyznaję, że ja ostatnio mam smaka na smalec, smalec, no i właśnie yy, dla mnie jest taki, po prostu moje ciało potrzebuje więcej tłuszczu yy, i zamierzam go pożreć w takiej <laughs> właśnie formie, z chlebem żytnim uprzednio zamrożonym i takim utostowanym bezpośrednio po wyjęciu z zamrażalnika. Oh, rozkosz. No dobra, no ale tamten smalec jest mój, a ten smalec jest nie mój i nie ja go będę próbowała, więc zobaczymy. Na razie robię. Yy, dobra, powiedziałam na pewno wszystko. A i sporo pieprzu do tego dałam. O, kminku. Kminku dodamy. Mam kminek. Oczywiście, że mam kminek. Tak, pieprz ziołowy dokładnie był. Yy, I kminek już mam. Ach, i papryki wędzonej. Mówię, niechże to ma jakiś smak, no bo chyba się tak, smalec to ma być smalec, a nie z fasoli. No to pasta, o, pasta z fasoli, nie smalec z fasoli. Właśnie pasta z fasoli. I tak wegetariańska. Jak inaczej ma być pasta z fasoli, jak nie wegetariańska? Chyba że ktoś chciałby zmieszać. Dobra, nieważne, ale to robię.
I robię to po co? Żeby zapamiętać, bo może się okazać genialna w smaku. Choć osobiście, <laughs> przepraszam, mocno w to wątpię. Choć moje zdolności kulinarne są naprawdę niegłupie. Ale kiedyś już robiłam smalec z fasoli i chyba nie podbił naszych serc na tyle, bo jakoś yy, dziewczyny nie powtarzają: mamo, zrób go ponownie. A jak chodzi o smalec na skwareczkach, no to hmm. No właśnie, coś tam jednak w nas wo- jeszcze woła mięsożerca od czasu do czasu, bo czasami mięso totalnie odrzucam. Uziemić się chyba potrzebuję od czasu do czasu i za, zakwasić organizm porządniej, żebym zanadto nie odleciała w moim rozwoju duchowym. Chyba o to chodzi. Bo jakbym zaczęła manifestować yy, jeszcze z tej nieposprzątanej głowy, <laughs> to co by to się działo na świecie? To nie wiem. Dlatego ręka Najwyższego powstrzymuje mnie, zakwaszając mięchem mój organizm. <laughs> Dokładnie tak. Uuu, no dobrze, do brzegu. Smalec. Nie żaden smalec. Pasta. Pasta z fasoli, tak. Która może się okazać hiciorem, jak dla mnie. I nie wiem, może się najem chleba z tym również. To wtedy nie zapraszam do domu. Dobra, spoko. Te puszki, co pokazałam, cebuli półtorej. Na oliwie, tak, na oliwie z oliwek usmażona, nie na smalcu. Na oliwie z oliwek. Majeranek. No i różne przyprawy. Pieprz ziołowy na pewno w to poszedł i kurkumy trochę. Teraz dodam jeszcze kminku i to zmielę na papkę. Chyba będzie trzeba dodawać trochę oliwy, bo się kręci i się ukręcić nie może. No, zobaczymy, mówię. Recenzję dostanę, jak przyjdzie mój kochany roślinożerca. <laughs>